W dzisiejszym odcinku: co to jest ruch FIRE? Czy można osiągnąć niezależność finansową w młodym wieku? Czy wcześniejsza emerytura i życie z dywidend jest osiągalne w polskich realiach? Wady i zalety FIRE, o których nie wszyscy mówią otwarcie. Jeśli doceniasz treści na moim kanale, możesz wesprzeć mnie symboliczną kwotą. Link znajdziesz w komentarzu pod filmem. Tymczasem zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał i startujemy z 11. odcinkiem. Temat ruchu FIRE jest tak szeroki, że omówienie go chciałbym podzielić na dwa osobne filmy. W tym filmie wyjaśnię i przedstawię główne założenia ruchu FIRE. Następnie chciałbym omówić jego wady i zalety z mojej własnej perspektywy. Później chciałbym podebatować, czy osiągnięcie niezależności finansowej od zera jest w ogóle możliwe w polskich realiach. W kolejnym filmie spróbuję natomiast oszacować, ile zainwestowanego kapitału potrzebujemy, aby miało to ręce i nogi. Przedstawię również moją wizję, przemyślenia oraz podejście, jak ja dążę do osiągnięcia jakiejś formy FIRE, FIWO czy innego rodzaju niezależności finansowej. Dobra, zaczynajmy. Sporo ostatnio w internecie pojawia się treści związanych z niezależnością finansową oraz wcześniejszą emeryturą, czyli ruchem FIRE. Z angielskiego oznacza to Financial Independence Retire Early. Trend ten wynika pewnie trochę z tego, że młode osoby chciałyby mieć pieniądze i nie musieć pracować, czyli aby to pieniądze pracowały na nich. Nie jest to oczywiście pozbawione sensu, aczkolwiek rzeczywistość, jak to zazwyczaj, wygląda już mniej kolorowo. Ludzie, którzy dążą do FIRE, oszczędzają intensywnie przez lata. Następnie inwestują swoje środki i starają się osiągnąć taką kwotę oszczędności i aktywów, która pozwoli im żyć przez kolejne lata z dochodu pasywnego, bez konieczności dalszej pracy. Chociaż trzeba tutaj zaznaczyć, że istnieją także hybrydy FIRE, jak na przykład FIWO, czyli Financial Independence Work Optional, które uwzględniają czy dopuszczają pracę na część etatu. FIRE cieszy się dużą popularnością w USA, gdzie systemy emerytalne, wynagrodzenia czy możliwości inwestycyjne sprzyjają szybkiemu gromadzeniu kapitału. Zmieniają oni tak swoje życie, aby oszczędzać od 50 do nawet 70% swojej wypłaty. W Polsce może nie jest jeszcze ten styl życia mocno popularny, ale za granicą wszyscy się nim naprawdę zachwycają, a w szczególności młode pokolenie, do którego sam też się chyba wciąż jeszcze zaliczam. Tak, jest to niewątpliwie styl życia i w dalszej części filmu powiem, dlaczego życie w duchu osiągnięcia FIRE wymaga zmiany nie tylko myślenia, ale także i wielu innych nawyków. Ruch FIRE zdobywa na popularności, ale mimo licznych entuzjastów i inspirujących historii sukcesu, ma też poważne wady i ryzyka, o których nie zawsze mówi się otwarcie. Dzisiaj też coś o nich powiem. Trochę ze swojej własnej perspektywy, gdyż też dążę do osiągnięcia jakiejś formy wolności finansowej, lecz może w nieco inny sposób.
Zanim ktoś zdecyduje się na realizację tego planu, powinien dokładnie zrozumieć, z czym może przyjść mu się zmierzyć i być może wybrać jego inny wariant. Dobrze. Zanim przejdziemy do analizy osiągalności tej wolności finansowej w polskich realiach, skupmy się na wadach i zaletach tej strategii. Zacznijmy może od negatywnych aspektów ruchu FIRE. Pierwszą kwestią, o której mało osób myśli, będą zbyt optymistyczne i przeszacowane założenia przyszłościowych stóp zwrotu czy stopy dywidendy. Podstawą strategii FIRE jest intensywne oszczędzanie. Oszczędności te są następnie inwestowane, aby zgromadzić wystarczający kapitał na wcześniejszą emeryturę. Jednakże wielu entuzjastów FIRE przyjmuje optymistyczne założenia o stabilnych, długoterminowych stopach zwrotu na poziomie od 8 do nawet ponad 10% rocznie. Problem polega na tym, że jak wiemy, historyczne wyniki nie gwarantują przyszłych zwrotów. Co więcej, spółki wypłacające dywidendy o takiej stopie mogą ją znacząco zredukować lub całkowicie zawiesić. Bardziej realne stopy zwrotu na poziomie 5% rocznie, czyli te 2 lub 3% powyżej inflacji, mało kogo interesują. Wiele osób chciałoby zarabiać nawet i po 50% rocznie, ale nie tędy droga. Kryzysy czy okresy gorszej koniunktury rynkowej mogą także zniwelować wartość naszego portfela. Szczególnie gdy akurat ktoś postanowi w tym okresie przejść na emeryturę. Chociaż jeśli mówimy o życiu z dywidend, a nie ze zrealizowanych zysków poprzez sprzedaż akcji z zyskiem bądź stratą, ten temat nie jest może aż tak istotny. Z drugiej zaś strony, wiele wrażliwych na sytuację gospodarczą spółek może obniżyć lub całkowicie wstrzymać wypłatę dywidendy. Dlatego tak ważna jest odpowiednia selekcja spółek do portfela dywidendowego. Oczywiście w kontekście życia z dywidend. Metod osiągnięcia FIRE może być bowiem sporo, ale o tym powiem później. Dobra, co dalej? Słuchając niektórych wywiadów z osobami, które osiągnęły FIRE, można wywnioskować, że całe życie za bardzo skupiali się na liczbach. Wielu ludzi myśli, że osiągając pewne założone wartości, stopy zwrotu czy liczby, uczyni ich szczęśliwszymi. Czasami może być zupełnie odwrotnie. Szczególnie po osiągnięciu tego jedynego celu w życiu, którym jest ta mityczna wcześniejsza emerytura. Czy przestawienie całego swojego życia na tryb ultraoszczędnościowy, prowadząc niemal pustelniczy styl życia, byle tylko osiągnąć pewien cel, jest tego warte? Być może tak. Ale gdy już ten cel, do którego dążyłeś przez 20 lat osiągniesz, może wówczas pojawić się uczucie pustki, braku sensu życia, a nawet i depresji. Czy masz plan na życie na emeryturze? Wiesz już, co będziesz robił? Bogate i dostatnie życie jest wtedy, kiedy budzisz się szczęśliwym każdego dnia, a nie kiedy osiągniesz pewien cel z arkusza kalkulacyjnego. Owszem, jeśli nienawidzisz swojej pracy i męczysz się chodząc do niej, rezygnacja z niej i życie z inwestycji zapewne uczyni cię szczęśliwszym, nawet jeśli będzie ono nieco skromniejsze. Okej.
Kolejny aspekt to brak doświadczenia finansowego, nieumiejętne zarządzanie portfelem inwestycyjnym oraz zależność od rynków finansowych. Pomimo tego, że FIRE zachęca do samodzielnego zarządzania finansami, wielu ludzi nie posiada wystarczającej wiedzy inwestycyjnej, aby to robić. Nawet w przypadku prostych produktów finansowych, takich jak fundusze ETF, niedostateczna znajomość rynków może prowadzić do błędnych decyzji. Oparcie całego planu finansowego na inwestycjach giełdowych niesie ze sobą oczywiście ryzyko zależności od rynków, chociażby takich jak kupno nieodpowiednich produktów, panikowanie podczas spadków na giełdzie i wyprzedawanie aktywów w złym momencie. Im większy nacisk kładziemy na rynki finansowe, tym większe ryzyko, że nasza przyszłość będzie zależeć od czynników, na które nie mamy wpływu. Utrzymanie zdrowego portfela wymaga wiedzy i cierpliwości. Bez odpowiedniego przygotowania można łatwo wpaść w pułapki emocjonalnego inwestowania. Wiadomo, nie mówię ci, abyś powierzał swój portfel do zarządzania osobom trzecim, ale abyś się edukował czy edukowała. Czytał, słuchał i podejmował decyzje inwestycyjne zgodne ze sobą. A nie tylko dlatego, że ktoś na YouTubie mówi, że posiada w portfelu takie czy inne aktywa. Jednakże odpowiednia dywersyfikacja aktywów, posiadanie różnego i niezależnego od siebie źródła przychodu może zmniejszyć ekspozycję na to ryzyko. Lecimy dalej. Następna, a zarazem najbardziej istotna wada według mnie, to konieczność prowadzenia niemal pustelniczego stylu życia i wprowadzenie innych wyrzeczeń. Gdy oglądam wywiady z osobami z zagranicy, które osiągnęły FIRE w wieku poniżej 40 lat, najczęściej słyszę, że mieszkają w skromnym i małym domku gdzieś pod miastem. Ograniczyły koszty i wydatki do absolutnego minimum. Na wakacje te osoby praktycznie nie jeżdżą i nie jeździły, bo przecież ograniczały wydatki, aby mieć jak najwięcej środków na inwestycje. Nowych ubrań czy butów nie kupują. Robią to dopiero, gdy stanie się to naprawdę konieczne. Czy tak ma zatem wyglądać młodość i najlepsze lata naszego życia? Żyć jak pustelnik czy mnich na podstawowym poziomie? Chyba nie. Rozumiem oczywiście ideę ograniczania wydatków i sam o tym mówię, ale tego typu życie to już ultra skrajność. Być może niektórym osobom taki styl życia będzie odpowiadał. Jeśli ktoś nie ma wygórowanych oczekiwań od życia, wówczas pełna zgoda. Jeśli tylko jest to zgodne z tobą, to w porządku. Dla niektórych osób tego typu wyrzeczenia mogą prowadzić do poczucia wykluczenia społecznego. Co więcej, życie w permanentnym niedostatku może negatywnie wpłynąć na ich komfort życia, zwłaszcza w sytuacji, gdy osoby z ich najbliższego otoczenia prowadzą nieco bardziej konsumpcyjny styl życia. Redukowanie przez długie lata wszystkich wydatków do absolutnego minimum może prowadzić do psychologicznego wypalenia i frustracji. Nie wspominając o rodzinie i dzieciach, którzy będą musieli sporo poświęcić i pewnie przecierpieć, tylko po to, aby jako rodzina zrealizować czy osiągnąć pewien cel.
Wymaga to też rygorystycznego trzymania się budżetu przez długie lata. Oznacza to, że kiedy zmieniają się nasze potrzeby, na przykład powiększa się nam rodzina i chcemy kupić większe mieszkanie czy samochód, nasza strategia życia minimalistycznego może nie pozwolić na elastyczne dostosowanie się do tych zmian i tym samym realizacji tych planów. Okej, a co jeśli lubisz swoją pracę? Przechodząc wówczas na wcześniejszą emeryturę, może pojawić się ryzyko wykluczenia społecznego czy depresji. Szczególnie gdy utracisz kontakt ze znajomymi z dawnej pracy, bo przeprowadzisz się do małego domku holenderskiego nad jezioro. Celem entuzjastów ruchu FIRE jest relatywnie wczesne zakończenie kariery zawodowej, na przykład w okolicach 40 roku życia. Dla wielu osób praca jest źródłem nie tylko dochodów, ale także satysfakcji, rozwoju osobistego, poczucia celu i tożsamości. Wcześniejsze wycofanie się z rynku pracy może prowadzić do poczucia bezczynności, stagnacji, a w skrajnych przypadkach nawet i do depresji. Bez aktywnego uczestnictwa w życiu zawodowym trudno jest utrzymać poczucie wartości i sensu życia. Warto też mieć na uwadze, że jak już wcześniej wspomniałem, nie posiadając konkretnego planu na to, co robić po przejściu na emeryturę, wiele osób może stracić motywację i sens życia, co z czasem może być równie niszczące jak samo wypalenie zawodowe. Owszem, nie musisz rezygnować całkowicie z pracy zawodowej. Tego typu podejście ma nawet i swoją nazwę – Barista FIRE. Jest to rodzaj hybrydy pomiędzy pełnym FIRE a pracą na część etatu. Osoby wybierające ten model posiadają wystarczające oszczędności czy aktywa, aby częściowo finansować swoje wydatki z dochodów pasywnych, ale wciąż pracują na pół etatu lub wykonują lekką pracę, na przykład w kawiarniach, stąd jego nazwa. Kolejna kwestia, o której wiele osób zapomina, to liczne niewiadome związane z przyszłością. Planowanie emerytury w młodym wieku wymaga przewidywania przyszłych potrzeb finansowych na dekady naprzód. Nikt nie jest w stanie przewidzieć, jakie będą nasze potrzeby zdrowotne, jakie koszty życia nas czekają, czy jak zmienią się nasze priorytety. Rzeczywistość może okazać się zupełnie inna niż zakładaliśmy, a planowanie budżetu na 40 czy 50 lat może być skrajnie trudne. Nieprzewidziane zdarzenia życiowe, takie jak rozwód, choroba, czy nawet zmiany w prawie lub systemie emerytalnym, mogą łatwo zburzyć cały nasz plan. Co więcej, aspekty ekonomiczne są wręcz niemożliwe do przewidzenia w tak długiej perspektywie. Inflacja może znacząco wpłynąć zarówno na wysokość naszych wydatków, jak i na realną wartość naszych oszczędności. Nawet przy dobrze skonstruowanym portfelu.
Dobra, trochę tych negatywów się nazbierało. Skupmy się teraz na pozytywach. Pierwszą i zarazem najważniejszą jest możliwość życia z dywidend, odsetek lub innej formy dochodu pasywnego. Inwestowanie w akcje spółek dywidendowych, obligacje czy nawet nieruchomości może stanowić stabilne źródło dochodu pasywnego. Dzisiaj skupmy się jednak na dywidendach. W przeciwieństwie do wielu innych form inwestowania, spółki wypłacające regularne dywidendy często dążą do utrzymania stabilności tych wypłat nawet w czasach kryzysu. Większość dywidendowych arystokratów ze Stanów Zjednoczonych wypłaca dywidendy od dekad i regularnie zwiększa ich wysokość. Czasami dywidendy te są redukowane, ale raczej rzadko spółki je całkowicie zawieszają. Robią to wtedy, gdy ich sytuacja jest naprawdę kiepska, jak chociażby ostatnio Intela. Wynika to poniekąd z faktu, że takie spółki mogłyby wypaść z indeksów dywidendowych, a w te z kolei inwestują fundusze emerytalne Amerykanów. Można sobie zatem wyobrazić potencjalne konsekwencje. Przy okazji, pamiętam taką sytuację w czasach słynnego wirusa, gdy amerykańska spółka, w której wówczas pracowałem, obniżyła nam wszystkim wynagrodzenia. Jako argument podawano niepewne wówczas czasy. Zaoszczędziła na tym około $1 miliona. W tym samym kwartale wypłaciła natomiast akcjonariuszom dywidendę za kwotę ponad 80 milionów dolarów. Nie można zapominać także o dywersyfikacji portfela inwestycyjnego. Poprzez inwestowanie w spółki dywidendowe z różnych krajów, działających w odmiennych sektorach gospodarki czy grupujących różne aktywa, mam tutaj na myśli chociażby ETF-y czy rejty, można zminimalizować ryzyko związane z potencjalnymi kryzysami w jednym sektorze. Co dalej? Jednym z kluczowych aspektów życia z dywidend jest elastyczność i stabilność. W przeciwieństwie do tradycyjnej emerytury, gdzie ludzie są często uzależnieni od jednego źródła dochodu, czyli najczęściej emerytury państwowej, dzięki dwóm lub więcej źródeł przychodów, dywidendy pozwalają na większą swobodę i poczucie bezpieczeństwa. Jeśli naprawdę lubisz swoją pracę, nie musisz z niej całkowicie rezygnować. W odróżnieniu od osób, które przechodząc na wcześniejszą emeryturę całkowicie rezygnują z pracy, dywidendy zapewniają większą elastyczność. Dochody z dywidend pozwalają na większą swobodę w podejmowaniu decyzji zawodowych. Można realizować pasje, pracować na pół etatu, a także prowadzić własne przedsięwzięcia, mając pewność, że podstawowe potrzeby finansowe są regularnie pokrywane dywidendami. Możesz bowiem zredukować wymiar pracy lub pracować nad projektami, które są bardziej zgodne z Twoimi osobistymi pasjami. Dzięki dochodowi pasywnemu możesz realizować swoje zainteresowania bez presji finansowej i stresu, że musisz pracować, aby zarobić na zapłatę rachunków. Dla wielu ludzi taka strategia jest znacznie zdrowsza niż całkowita rezygnacja z pracy. Biorąc pod uwagę, że rezygnując z pracy wypadałoby opłacać dobrowolną składkę na ubezpieczenie zdrowotne, praca na część etatu lub w ramach prowadzonej działalności gospodarczej może być dobrym wyborem.
Przejście na wcześniejszą emeryturę nie musi od razu oznaczać zaprzestania inwestowania. Wręcz przeciwnie. Część dywidend można reinwestować, co zwiększy potencjał dalszego wzrostu kapitału. Jest to szczególnie istotne, gdy mówimy o zabezpieczeniu finansowym na dekady, ponieważ reinwestowanie nadwyżek dywidend zwiększy zarówno wartość portfela, jak i wysokość otrzymywanych dywidend w przyszłości. Pozwala to nie tylko na zachowanie wartości pierwotnego kapitału, ale również na jego dalszy wzrost. Inwestycje dywidendowe, szczególnie w dobrze zarządzane spółki, mogą także stanowić ochronę przed inflacją. Przedsiębiorstwa, które regularnie zwiększają wypłaty dywidend, są w stanie lepiej dostosować się do rosnących kosztów. Zyski inwestorów będą rosnąć wraz z wyceną akcji oraz wyższymi wypłatami dywidend. Jest to ważny aspekt, ponieważ nasze dochody będą rosnąć proporcjonalnie do wzrostu kosztów życia. Kolejna kwestia, o której często się zapomina, to fakt korzystniejszego opodatkowania dywidend w porównaniu do przychodu z pracy. W Polsce jest to 19%, co w praktyce oznacza, że osoby utrzymujące się z dywidend mogą płacić mniejsze podatki niż te, które polegają na tradycyjnym wynagrodzeniu. Szczególnie jeśli wpadały w 32% próg podatkowy. Dobra, gadam i gadam. Mam nadzieję, że coś z tego zrozumiałeś. A swoją drogą, spodobało Ci się FIRE, czy jednak preferujesz odmienne podejście? Daj proszę znać w komentarzu. No dobrze. Brzmi fajnie, prawda? Ale zastanówmy się, czy to wszystko w ogóle jest osiągalne w polskich realiach. Jeżeli nie chce Ci się dalej słuchać, to powiem w skrócie. Tak, jest osiągalne, ale wymaga więcej wysiłku. W szczególności w zwiększaniu zarobków, wyboru odpowiednich instrumentów i trzymania kosztów w ryzach. Wiem, nic nowego i same truizmy. Polska różni się pod wieloma względami od krajów takich jak Stany Zjednoczone czy Kanada, gdzie ruch FIRE powstał. Zacznijmy może od kilku znaczących różnic czy kwestii do omówienia, które mają zasadnicze znaczenie w kontekście osiągnięcia oraz budowania niezależności finansowej w Polsce od zera. Polski rynek pracy jest dość specyficzny. Pomimo dynamiki rozwoju w ostatnich latach, wciąż ma swoje ograniczenia. Sytuacja zawodowa, poziom wynagrodzeń, koszty życia, inflacja oraz stabilność zatrudnienia mogą wpłynąć na to, jak szybko ktoś będzie w stanie zgromadzić środki potrzebne do osiągnięcia niezależności finansowej. Istnieje wciąż duże rozwarstwienie w zarobkach, gdzie 3 miliony Polaków zarabia minimalną pensję. Z tego powodu Polacy mają mniejsze możliwości szybkiego gromadzenia kapitału niż chociażby na Zachodzie. Z drugiej zaś strony, inwestując nawet niewielkie kwoty, rzędu 500 zł miesięcznie może nas uczynić milionerami.
Osoby pracujące w IT, lekarze, przedsiębiorcy, zarabiający kilkadziesiąt tysięcy złotych miesięcznie, a mający niewielkie koszty życia, znacznie szybciej ten kapitał zgromadzą. Zdaję sobie sprawę, że znacznie ciężej będzie osobom zarabiającym minimalną pensję, ale nie jest to niemożliwe. Pokazało to wielu youtuberów w Polsce. Trzeba po prostu trzymać koszty w ryzach. Polski rynek pracy wciąż zmaga się z niestabilnością, szczególnie w kontekście umów o pracę. Wiele osób pracuje na umowach cywilnoprawnych z przymusu, a nie z wyboru, a takie umowy zazwyczaj nie zapewniają stabilnego zatrudnienia. To z kolei poprzez poczucie braku stabilności może utrudniać oszczędzanie, planowanie budżetu czy długoterminowe inwestycje. Co dalej? Pomimo tego, że nasza kultura oszczędzania i zarządzania finansami w Polsce stopniowo się zmienia, wciąż przeważa tradycyjne podejście do pracy i emerytury. Wielu Polaków wciąż nie planuje budżetu, nie zapisuje wydatków, ani nie myśli długoterminowo o swoich finansach. FIRE wymaga zmiany sposobu myślenia. Od konsumpcyjnego stylu życia do minimalistycznego, zorientowanego na oszczędzanie i inwestowanie. W Polsce, w szczególności w mniejszych miastach, oszczędzanie na dużą skalę może być trudniejsze z powodu niższych dochodów. Ale raz jeszcze podkreślę, nie jest niemożliwe. Co więcej, minimalizm, który jest kluczowym aspektem FIRE, może spotkać się z pewnym oporem w polskiej kulturze, gdzie często widoczny sukces materialny jest miarą statusu społecznego. Jednak pomimo tego coraz więcej osób zaczyna doceniać prostszy styl życia, sprzyjający oszczędzaniu. Podsumowując, FIRE w Polsce jest osiągalne, ale wymaga więcej wysiłku, planowania strategii i dyscypliny, w szczególności jeśli ktoś zarabia niewiele lub dużo wydaje. Trzeba jednak dobrze to zaplanować. Czy kupno 10 mieszkań na wynajem nam to zapewni? Być może tak. A może lepiej będzie kupić akcje spółek deweloperskich lub rejty wypłacające dywidendy? Również jest to ciekawa opcja. A może lepiej będzie założyć biznes generujący stały przychód, a nie wymagający i nie absorbujący zbyt dużo czasu. Jak to wszystko bezpiecznie podzielić? Nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Trzeba część środków zainwestować w jedną klasę aktywów, część w drugą, kolejną w trzecią, a pozostałą jeszcze w inną. Musisz samemu wywnioskować, co jest dla ciebie najbardziej odpowiednie. Temat budowy portfela inwestycyjnego, który generuje dochód pasywny z myślą o emeryturze, to tak obszerny temat, że wymaga osobnego odcinka. Myślę, że w przyszłości się nad nim pochylimy, zatem koniecznie subskrybuj ten kanał, aby nie przegapić tego oraz innych odcinków. Tak jak zaznaczyłem na początku, w tym filmie to już wszystko, aczkolwiek niebawem pojawi się druga część, w której pobawimy się trochę liczbami. Pokażę Wam, ile trzeba mieć kapitału, aby teoretycznie móc utrzymać się z dywidend przez kolejne 30 czy 40 lat. Dzięki.